Dzień dobry. Jesteśmy w Kościanie, jest chyba piąta trzydzieści, piąta czterdzieści, tak, ludzie o tej porze zaczynają pracę, na przykład w piekarni. Rozpoczynam rozmowy z tymi, którzy, którzy wiedzą, co to znaczy dzisiaj prowadzić małe przedsiębiorstwo, szczególnie po podwyżkach gazu i zmianach nazwanych Polski Ład. Dzień dobry.
Witam, Robert Suracki. Piekarnia ta działa w sumie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Do tej pory wszystko było ogólnie w porządku. Praca przynosiła nam wiele przyjemności. Sierpień, wrzesień jeszcze płaciliśmy w granicach pięć tysięcy, nie? Za gaz tutaj.
Tak.
Za, za, bo mamy w sumie jeden piec tutaj, już no, na, na dzień dzisiejszy już płacimy ponad dwadzieścia. Te koszty się zrobiły ponad sto tysięcy w miesiącu tutaj.
Dzień dobry.
Zaufana brygada, Krzysztof, Marek i, i, i Paweł.
Dzień dobry.
Jeden, jedyny piecyk.
Czyli to jest ten kłopot tak naprawdę.
To jest ten nasz kłopot na dzień dzisiejszy, który najwięcej kosztów nam zjada, można powiedzieć.
Ten.
Jest bardzo ciężko utrzymać całą kadrę pracowniczą. Także na, nasza codzienna praca.
Poranek w Starym Bojanowie, w rodzinnej firmie, przetwórstwo owocowo-warzywne, firma Gil.
Zajmujemy się przetwórstwem owoców, warzyw, przede wszystkim przetwórstwem jabłek. Około piętnastu ton dziennie przez cały rok. Moja mama, moja siostra, razem, razem prowadzimy.
Bardzo mi miło. Cześć.
Tutaj mama rozpoczęła działalność, przetwórnię będzie już niedługo trzydzieści lat.
Działalność.
Można pozazdrościć i kreatywności, i odwagi w biznesie, i takiej determinacji w tych trudnych czasach prowadzącym tę firmę, ale też no, długo rozmawialiśmy i dużo zmartwień w tym, w tym czasie dla każdego, kto produkuje.
Podwyżki nas sparaliżowały, rachunki pójdą plus minus razy cztery. Cały ogół, cały ogół, tak, dokładnie.
Jest takie poczucie też domina, nie? Że właśnie, że to no,
Czy będziemy na tyle konkurencyjni, żeby ktoś ten produkt od nas chciał kupić?
nikt nie chce zwalniać ludzi, nikt nie chce podwyższać przesadnie cen produktów, ale rzeczywiście sytuacja wydaje się dramatyczna. Nawet jeśli można to osłodzić powidłami, o, to, to właśnie gospodarze dzisiaj powiedzieli mi, że na całym świecie można ich produkty znaleźć, no ale rzeczywistość jest mniej słodka.
Ja mówię, kurde, tu coś się mówi o wyjściu z Europy, o polexicie. Do tego teraz jeszcze na to wszystko uderzyły te podwyżki różne gazów i tych czynników energetycznych.
To.
No po prostu szaleństwo.
Odwiedziłem przed chwilą sklep papierniczy z zabawkami dla dzieci, yy, trochę książek. No, taki dość typowy, fajnie prowadzony sklep i właściciel sklepu prowadzi razem z rodziną, pomaga córka, trzy osoby pracują No jest autentycznie w desperacji.
Tak naprawdę jak chodzi o artykuły szkolne, biurowe, wszystko z tygodnia na tydzień drożeje. To jest y, lista wręcz, tak? To jest dziesięć, dziesięć firm, które podnosi w większości ceny od, od ośmiu procent nawet do dwudziestu pięciu, do trzydziestu procent.
Mhm. Mhm.
No piętnaście, dwanaście, tutaj dwadzieścia procent. Zeszyty. Niech pan premier zobaczy. To są, mówimy o średni wzrost na poziomie dwudziestu procent zeszyty.
Właściwie opowiedział mi tę dzisiejszą taką no, golgotę polskiego małego przedsiębiorcy.
To nie może być tak, że ktoś pracowity będzie karany.
Wszyscy właściwie mówią to samo, że dla nich to jest zabójcze i że mają dosyć władzy, która tak naprawdę ma gdzieś ludzi ciężko pracujących. Przepraszam za to sformułowanie, ale oni używają naprawdę mocniejszych słów, uwierzcie mi.
Po prostu można wziąć i sklep zamknąć, tak?
Nie może być tak, że im ciężej człowiek pracuje, im, im więcej czasu poświęca własnej firmie, czy pracując na etacie, tym większe ciężary na niego spadają. Właśnie skończyłem wizytę w kolejnej polskiej niedużej firmie. Pan Hieronim, właściciel, założyciel tej firmy. To są wędliny, to jest sklep, to jest masarnia. No, bardzo serdeczny. Poczułem się naprawdę jak, jak w domu. Wiele lat temu się pochwaliłem premierowi Cameronowi, ówczesnemu premierowi Wielkiej Brytanii, że ja jestem fanem, jeśli chodzi o angielską ligę, Arsenalu. I on zapamiętał to i dał mi na urodziny koszulkę Van Persiego. No, fanom futbolu nie muszę tłumaczyć, co to był Van Persie, z autografem i z dedykacją od Van Persiego na tej koszulce.
Tak, tak.
I wystawiłem to na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy po jakimś czasie. I się okazało, że pański najstarszy syn wylicytował i wygrał, kupił.
Najstarszy syn kupił to. Tak jest.
No i dzisiaj mamy taką niespodziankę, że sobie to oglądamy i, i stoimy.
Tak jest. Tak jest. Tak. Tak.
Także świat jest mały. No ale gdzieś w połowie tego spotkania znowu wróciły dokładnie te same problemy. I no, widziałem prawie łzy w oczach, kiedy opowiadał o tym, co się może zdarzyć w najbliższych tygodniach i miesiącach ze względu właśnie na drożyznę, ale przede wszystkim podkreślał takie poczucie niepewności, no bo inflacja, pandemia, według jego oceny też zły rząd, który wprowadza i chaos, i taką emocjonalną niepewność. Państwo nie może prześladować ludzi, którzy ciężko pracują. To się powtarza dzisiaj cały dzień. Ciężko pracujący ludzie muszą mieć w państwie jakby opiekuna, promotora, a nie, a nie wroga. I to jest jedna, chyba najważniejsza lekcja z dzisiejszych spotkań.